No witam, dzisiaj jest wtorek, a który to chyba czternastego lipca? Albo piętnastego. Mniejsza o to, jestem już na nogach, a jest godzina u mnie piąta dziesięć. Czekam właśnie na samochód, który po mnie przyjedzie, bo jadę na wycieczkę dzisiaj poza miasto, jadę na wodospady. A jakie wodospady? Wodospad przecież. Wodospad, który się składa chyba z kilku takich, no jak już dojadę, to wam pokażę i zobaczycie, co to za wodospad. Myślę, że to fajne miejsce. I będąc tutaj w Malang, chyba sześćdziesiąt kilometrów tam jest, więc warto jechać na ten wodospad. Niektórzy jeżdżą, niektórzy pomijają, od razu na Ijen jadą, a ja pomyślałem, mam dużo czasu tu w Indonezji, bo wizę mam do końca lipca, więc pomyślałem, że muszę tam jechać i zobaczyć ten wodospad. Zapraszam więc do oglądania. Na początku dajcie suba i lajkujcie, jeśli taka jest wasza wola. Trzymajcie się, się pozdrawiam ciepło i zapraszam na odcinek.
Dojechaliśmy do miejsca, gdzie się znajduje wodospad, z którego będziemy ruszać. Parking. Wypożyczyłem sobie buty za dwadzieścia tysięcy, żeby chodzić po wodospadzie i się nie martwić. No i tak to wygląda, jestem. A jak tu dotarłem, no wykupiłem wycieczkę na stronie Get Your Guide. Taka wycieczka sto dwadzieścia złotych, coś takiego mi wyszła. Można tu przyjechać na własną rękę, bez wycieczki, na przykład wziąć graba, ale to wtedy się opłaca, jak są cztery osoby na przykład, to wtedy wychodzi taniej, a mnie by wyszło to samo albo troszkę drożej. Albo wziąć skuter, ale to już dla doświadczonych ludzi, którzy jeżdżą skuterami, a dla mnie nie za bardzo. Dla mnie najlepsza opcja była taka właśnie wykupienie tej wycieczki. Zdjęcie grupowe robimy sobie, nie wiem po co, ale robimy. Tam już jest chyba wejście oficjalne. Są tam, można kupić bilety, ale nam chyba przewodnik kupuje, który organizuje tą wycieczkę, więc już nie będę nic płacił za bilet. No i wchodzimy do tego miejsca, gdzie są właśnie wodospady. O, tak to wygląda. No zobaczymy. Podobno są niesamowite. I idziemy sobie. Zobaczcie, jakie palmy. Piękne palmy. To takie ładne niebo. Początek i już jest ładnie. <laughs> Już mi się podobało palmy. No dobra, ciekawe jak długo się idzie do wodospadu. O, ktoś tam się pośliznął, ale chyba się nie przewrócił. No i tak wygląda na razie. No na razie jest wszystko betonowe. Ale roślinność to tu mają piękną, zobaczcie. <laughs> Ale roślinność. Tak, tu zielono, pięknie. O, przewodnik robi jakieś zdjęcia, żeby się chwalić, że grupę prowadził. Nie no, żartuję. No może dla reklamy jakiś tam, albo tak po prostu. No i tak wygląda ta ścieżka, która prowadzi do wodospadu. Na razie jest fajnie. Bardzo pięknie, tak zielono i tych palm i tego wszystkiego. Jest buty sobie wynająć, tu jakaś restauracja, można sobie zjeść. No i idziemy, idziemy, nie wiem gdzie dojdziemy. Już widać te wodospady? Chyba już, bo tyle tu ludzi, że coś niesamowitego. Tu? Dobra, idę na ten wyższy balkon. No, chyba zaraz zobaczę. Ale tu ludzi.
No i co tu się dzieje? O kurde. Ło. Ale. Uuu. Ale to wygląda. Uuu. Niesamowity wodospad. Coś pięknego. Wow. Zobaczcie. Taki wodospad. Piękny. Takiego wodospadu to jeszcze nie widziałem. A już ich kilka widziałem. Co tam, zdjęcia sobie oczywiście, zdjęcia muszą być robione. Chinki robią zdjęcia i nie można tam podejść sobie, bo popatrzeć i nagrać swoje, bo w kadr im wchodzisz. Ale miejsce piękne. Ale będziemy schodzić jeszcze na dół pod wodospad. Ale piękny, piękny wodospad. Już mogę powiedzieć, no piękne miejsce, ale jest dużo ludzi. Teraz akurat się zaczęły wycieczki i tu zrobić jakieś zdjęcie, żeby nikogo nie było w kadrze, ciężko. Nagrać jeszcze można, bo zostanę z boku. Ale jest ładnie, pięknie. Podobają mi się. Dobra, ruszamy dalej, zdjęcia porobione, nagrania jakieś porobione. Ruszamy dalej w dół.
I think it's what you get used to, like a lo que te acostumbras.
Tu będziemy schodzić chyba schodami. No mówię, minus takiej wycieczki, że dużo ludzi i jesteś w tym samym czasie co wszyscy, nie możesz się sam oddalać. Ale transport jest łatwy. Jak zawsze przy wycieczkach grupowych są minusy i plusy. No ale jakoś sobie z tym poradzę, że dużo ludzi. Dobra, schodzimy w dół wodospadu. No i takie jeszcze widoczki są z boku, jak się idzie. No, roślinność jest też piękna. Fajnie, fajnie tu pięknie zielono. No i takie schody są porobione. No i sobie schodzimy schodami powoli. I tak to wygląda. Korkuje się, no bo dużo ludzi. Chyba dwie czy trzy grupy, kurde. W moim busie było jedenaście osób, a chyba dwa albo trzy takie busy. No sporo nas jest, no ale jak sam bym przyjechał, to bym się oddzielił od grupy, wyprzedził i poszedł, nie?
No i dobra, już zeszliśmy z tych schodów różnych. Znaczy idziemy teraz, ale tak bardziej idziemy już płasko, chociaż tam jeszcze będzie w dół z tego co widzę. No tu niektórzy już wracają. Trzeba się mijać. Niektórzy se wracają, a my idziemy do, na dół. No kurde. Ale wrażenie on robi. Zobaczymy, jak to na dole zrobi. Tu już takie widać boczne wodospady, takie mniejsze. Ale roślinność jest piękna. Tak zieloniutko, fajnie. Schodzimy, schodzimy i nie możemy dojść do, do końca. Ale tu już taki widać wodospadzik malutki. Tam już widać takie kurde, jak on płynie. I tam już widzę dół. Tam już chyba jest dół. Więc jeszcze przed, no tu jakiś sznureczek. Trzeba tu uważać. <laughs> Już końcówka i chyba najbardziej niebezpieczny. Chociaż cały czas trzeba być czujny. No i dobra, idziemy teraz po skałach. I tu już woda przepłynie. Ło, ale zimna. I tu już trzeba uważać. Więc nie wiem, czy kamerę nie schowam. Ale na razie jest okej nawet. O, już buciki mokre. To wiadomo, ale mam takie o, takie fajniutkie buciczki wypożyczone. No i zobaczcie, jak to fajnie to wpływa. Trzeba uważać. <clears throat> Powrót będzie gorszy, bo trzeba czekać na tych, co schodzą. Chyba że już nie będzie dużo schodzących, tylko wszyscy będą wracać. I tu znowu korek się zrobił, a tam już normalnie woda płynie. Woda po tych, po schodach. Z tych bocznych skał sobie spływa. No i tu normalnie schodami. Ale jaja. Ale chłodna. Chłodniutka ta woda. Ale taka fajniutka. Nie jest taka mocno lodowata. Da się wytrzymać. Ale, o, ale wasuje ta woda. O kurde, stanąłem tak, to normalnie masaż mi robiła. Jest siła wtedy. Tu są kierunkowskazy, w tamtą stronę do jaskini, a tu jest w tą stronę Koban Sewu. To chyba my tu na te Koban Sewu, a później do jaskini chyba też będziemy szli, bo tam coś było w programie, że jaskinia też. O, tak to wygląda. Zaraz będę na samym dole. Oj kurde, tutaj to już robi wrażenie. Ło! To już robi wrażenie, te miejsce. O, zobaczcie. Ale to już ta, to już ta. Taka poświata jeszcze stamtąd idzie. To już jest piękne.
Elegancko. Nie no, zdecydowanie tu to już czuć taki, kurde, taki fajny klimacik. Nie wiem, jak to nawet nazwać, ale taki, kurde, jakby był w jakimś filmie. Szedł jakiś, kurde, w Jurassic, Jurassic Parku, Jurassic Parku. Ale fajny klimat. Nie no, tutaj to już jeszcze wodospadu nie widzę, ale to, to już robi klimat. Tu też są jakieś schody, tędy też się schodzi i wchodzi. A my z innej strony wchodziliśmy, bo jest kilka wejść chyba. Zależy, od której strony przyjedziesz. Tu jedni wracają, a my idziemy. I tam taką kładką trzeba drewnianą przejść. I trzeba czekać, jak z tamtej strony przejdą. I dalej. Zobaczcie, to, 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 to będę się podniecał, bo to fajne, fajne to. Ale na żywo to robi w ogóle in-, inne wrażenie niż tak na kamerze, ale to jest klimat. Kurna, ta kład-, ta kładka mi się nie podoba. What the fuck, ale to się rusza. Ja pierdzielę, ludzie kochani, na stare lata po kładkach takich chodzić. <laughs> Oczywiście żartuję, nie jestem taki stary. No to jest niesamowitego. Ja pierdzielę, nieźle to będzie się trochę rozmazywał może obraz, bo no bo jest pierdzielnięcie. Woda się rozprasza po wszędzie. Dobra, przetrę was się. Jeszcze się napatrzcie, bo takie widoki to nie na co dzień ja nie widzę, a wy też nie pewnie. Ja pierdzielę. Pod takim wodospadem to nie byłem. Byłem na Islandii. Były piękne wodospady, ale tam było... Był jeden, po który wyszedłem, ale taki piękny dla oka. Nie widziałem, może nie jest jakiś duży, bo on jest tak, on taki jest rozeszły i tu masz te strumienie z tego wodospadu, ale dla oka jest bardzo piękny. Ślicz. Teraz wchodzę ja wyżej, bo tu przepuszczają ludzi. Teraz wchodzę i chcę zobaczyć tą piękność jeszcze bliżej, jeszcze bliżej, bo to człowiek ma niedosyt. Ło, teraz to jest. Zobacz. Pod samym wodospadem. Ale teraz to odrzut jest tego, że cały już mokry jestem, kamera mokra, wszystko. No może nie wszystko mokre, ale koszulka cała mokra. Przetrzeć kamerę trzeba. Wow, wow, wow. Ale to jest siła. Moment, przetarłem i już mokra. A piękność tego miejsca niech świadczy ten tłum. Przed chwilą to był taki hałas, tak ludzie krzyczeli. Chyba z podniety, tak uuu, wszyscy tak krzyczeli. Ale nie nagrałem tego, ale może jeszcze będę krzyczeć. No bo jest pięknie. Nie wiem, czy tam iść, bo będę cały mokry. A zamoczę sobie wszystko, co mam. Ale się zastanowię. Może z tego, stąd też będzie ładne ujęcie. Przetrę was, poczekajcie.
Jak ujęcie? Eleganckie? No i patrzcie, tu każdy robi zdjęcia, każdy coś krzyczy, każdy się cieszy, każdy pokazuje, że jest zajebiście. No bo piękne miejsce, kurde. A tak myślałem, czy nie ominąć go, ale nie ominąłem i się cieszę, że nie ominąłem tego miejsca. Bo jest kozak. I wlazłem już wyżej. Mam foto, znalazłem gościa z Niemiec, który mi zrobił foto. Może wam wstawię, ale zobaczcie. Jeszcze tam można wyjść, jeszcze wyżej. Ale ja tu mogę nagrywać, nagrywać i tak to nie odda tego piękności. Tu już tak wyżej, już tak nie czuć tej, tej, tej... Nie odpryskuje ta woda tak. Ale jest pięknie. Klimat jest piękny. O, zobaczcie. Czy nie pięknie się prezentuje na tle tego? Ciemno trochę. O, tak może będzie lepiej. Nie no. Daję okejkę taką, że kurde. Stadiony świata, jak to się mówi, w, w żargonie piłkarskim. Nie wiem, czy number one, ale jest wysoko w stawce ten wodospad. Bo jest piękny. Wchodzę jeszcze wyżej. Tam ludzie wchodzą oficjalną taką ścieżką, ja tutaj, o. Boczkiem, boczkiem. Zaraz będzie. Boczkiem, boczkiem i będę. No dobra. Ale tu jest zajebiście. <laughs> Ło, człowiek. Ale ludzi pełno. Sorry. Robi, robi, robi robotę ten wodospad. No i jeszcze raz wam pokażę. Bo jestem już na najwyższym tutaj, gdzie się da wejść, żeby go podziwiać. No jest niesamowity. Nagrywam, nagrywam, ale stoję i na niego patrzę. I to jest przepiękny cud natury, naprawdę. Tego człowiek nie zbuduje, to natura zbudowała. Warto tu przyjechać, naprawdę. Nie wiem, czy to wszyscy, każdy zalicza Bromo i Ijen, ale nie wszyscy chyba tego wodospada, te Tumpak Sewu. Z tego, co mi się wydaje. A ja mówię wam, że warto. Jeśli to oglądacie i się zastanawiacie, czy przyjechać, warto, przyjedźcie tu. sto dwadzieścia złotych wycieczka. Wiadomo, wycieczka nie to samo co samemu, ale nie jest źle. A ludzi pełno i tak jak przyjedziecie sami, to ci ludzie też będą.
Ale, ale jeszcze muszę wam pokazać okolice tutaj. Tu jest wodospad, pełno ludzi, ale tu zobaczcie, jak to wygląda. Jak tu se spływa pięknie woda, tam są jakieś schody jeszcze zrobione. Tu z samym wodospadem można schodzić. Więc zobaczcie, okolice tego, jak to pięknie porośnięte, tak zielono. No niesamowite miejsce, niesamowite, piękne. Nie tylko sam wodospad, chociaż wodospad robi największe wrażenie, ale tutaj okolice tego, co tu otacza ten wodospad, też jest pięknie. Naprawdę, pięknie. Jakie to mają pomysły. Parasolkę wzięła i fajne gumowce założyła. Bo z klasą trzeba się pokazać na wodospadzie, a nie takie kurde o obciartuchy jak ja mam. Zobaczcie, jak Chinka fajnie pozuje, wlazła na taką skałę. Uważaj kobieto, nie odwal czegoś. Chyba ta skała się nie oberwie, to chyba się trzyma ten kamień. Ale miejsce na pozy fajne i na zdjęcia. Myślę, że zajebiste zdjęcia. Na pewno fajne zdjęcia z tego miejsca będzie miała. To Chini, Chinki, Chinki one mają pomysły. Oby ładne zdjęcie. Nawet mogę zaryzykować. Szkoda stąd iść, bo jest tak pięknie, ale już większość idzie. Z mojej grupy chyba też idą. Ale kurde, jest przepięknie. Mokro, ale pięknie. <laughs> Mokro, ale co to, no to wodospad, wiadomo, że będzie mokro. No i spotkałem Polaka, rodaka, trochę pogadali. Teraz idziemy w drugie miejsce. Też się zapowiada piękne miejsce. Jakieś jaskinie tam są. Ale zobaczcie, tutaj po wodzie. Ale też kozak miejsce. Też pięknie jest. No, z Polakiem pogadaliśmy. On sobie podróżuje po Indonezji. Dwa i pół tygodnia ma urlop. No ale pięknie tu jest też. Tak samo pięknie. Mniejsze wodospady, w ogóle takie malutkie, ale ta zieleń jest piękna. Ale zieleń intensywna. Nie wiem, czy to kamera pokaże, ale No pięknie tu jest. Tak samo. A trzeba przejść jeszcze, zobaczcie, do wody trzeba wejść. A nie wszyscy wchodzą. Niektórzy wchodzą, a niektórzy tu idą. Tam i tam w poworkach taki mostek zrobiony. Kurde. Żebym butów nie zgubił. <laughs> O! Jestem okej. Ale ta skała to robi wrażenie taka, jakby się oderwała skądś. Dobra, idziemy. Bo jest przejście. Tu się coś korkuje, ja se boczkiem pójdę. Boczkiem, boczkiem i do celu. Prawdopodobnie jakiegoś, ale nie wiem gdzie. Tu kolejny mostek. Ale to robi robotę. Co tam? A tam zdjęcie. No nie wiem, czy chcę zdjęcie, panie, panie przewodniku, chyba nie. Ładny wodospadzik, ale w porównaniu do tamtego, tam mam zdjęcie, tam był kozak, a tutaj to taki, nie no, ładny, ładny. Ale tam idziemy dalej. No fajna to też trasa, trochę się po człowiek pospina, poskacze. Ło! Co tu się dzieje? Ale tu miejsce. Kozak, kozak! No tu jest tak przepięknie, tak kozacko, tak zielono. Tak super, że zobaczcie, tu kolejny jakiś wodospadzik. To nie jest tylko jedno miejsce Tumpak Sewu, tylko to jest całe, cała ta tutaj otoczka tego miejsca. Teraz idziemy do jakiejś jaskini, a po drodze mijamy takie malutkie wodospady, które tam wpływają. Tam jeden, tu drugi taki piękny. I zielono, i pięknie. Kurde. Magia. Magia, zobaczcie tam. Uhuhu. Ale tu pięknie. Tylko cały czas nagrywać, nie wyłączać kamery w ogóle. Magicznie, magicznie. No i tam jest ta jaskinia, ale tu jest wodospad. I żeby do jaskini wejść, trzeba obok tego wodospadu. Trochę zmoknę i sprzęt zmoknie. Dobra, jakoś tam wejdziemy. Czas iść, ale nie będę nagrywał, jak będę szedł. No jestem tu w jaskini, ale to był głupi pomysł, bo wszystko mi zmokło. Wygląda ta jaskinia. Mikrofon chodzi, ale miałem na sobie. Kurde, boję się, że zalałem, ale dobra, nieważne. Tak wygląda ta jaskinia. Zobaczcie, stoję po kolana w wodzie. I cały mokry jestem.
Nieźle. Cały mokry. Ale nie wiem, czy warto było. No fajna jaskinia. Ale czy warto było się tak moczyć? Może i tak. I dobra, jestem, kurde. Tak wygląda ta jaskinia. Ja wyszedłem z niej tak trochę w bok poszedłem. O, tak to wygląda wszystko. Tutaj przewodnik. I tak wygląda. No, teraz mikrofon się włączył, będzie lepiej słychać. Bo on się włącza z, z opóźnieniem. Dobra. Teraz trzeba chyba wracać, bo następni pewnie tu chcą wejść. Jaskinia jak jaskinia, tam jeszcze można iść dalej, o, tam sobie Chinka prysznic bierze w jaskini, nie wiem, czy widzicie. Dobra, wracam z powrotem. Tyle nagrywam, że bateria w kamerze pada, a była sto procent. Patrzcie, jak tutaj pięknie wygląda to. Tak zielono. Przepiękne miejsce w ogóle te wodospady. Ta jaskinia też jest spoko. Tam można jeszcze głębiej sobie iść. Ładne miejsce, ładne miejsce, naprawdę. Wracamy już z podboju, z podbojów wodospadowych i wracamy chyba do busa. I jedziemy pewnie do Malang. Może jeszcze się posuszymy. Ta ostatnia, ta jaskinia, ten niepotrzebnie ją obchodziłem, bo cały mokry jestem. Tak to jakbym nie wchodził do tej jaskini, to nie bym był mokry. Teraz zdjąłem mikrofon, no bo nie mam go gdzie przyczepić, bo jestem mokry. Mam ciuchy na przebranie, więc się przebiorę. A ciekawe, czy mi do jutra wyschną, bo jutro jadę siedem godzin pociągiem. To te ciuchy by dokisnąć w plecaku. Może wyschną, ale nie wiem, będzie ciężko.